Cześć, witajcie na kanale Marketing Expert. Ja nazywam się Kamil i w dzisiejszym filmie pomyślałem, że pokażę Wam, jak wygląda moje stare konto reklamowe na Facebooku, jak mniej więcej, czego możecie się mniej więcej na początku spodziewać, jak to wyglądało u mnie, jeżeli chodzi o reklamy na Facebooku, ile takich reklam przetestowałem na tym starym koncie, no i pokażę Wam, jak mniej więcej analizować te reklamy, tak abyście wiedzieli, kiedy zamknąć tą reklamę, kiedy ona po prostu nie będzie Wam przynosiła zysku, a kiedy ciągnąć ją dalej, żeby wiedzieć po prostu, żeby nie tracić pieniędzy, tylko po prostu wiedzieć, czy ten produkt ma szansę wypalić, czy nie. Także przejdźmy do mojego konta reklamowego. Więc tak wygląda jedno z moich pierwszych kont reklamowych, na którym przetestowałem około 40 produktów. Tak jak możemy zobaczyć, tu sobie przejechać na łączną kwotę 3000 dolarów, więc jest to chyba około 12 tysięcy złotych. Natomiast było to pierwsze takie konto, gdzie jeszcze nie do końca wiedziałem, co robię. Oczywiście w miarę coś tutaj wychodziło, były jakieś zakupy, jak możemy przejechać, było troszkę tego, cyferki tu w miarę fajne są. Natomiast nie pamiętam, czy to było, chyba nie było to do końca, nie wychodziłem chyba nawet na zero, nie, możliwe, że wychodziłem na zero albo lekko na plusie, z tego co pamiętam, coś takiego to było. W każdym razie tak to wyglądało, więc po prostu testowałem bardzo dużo różnych produktów. Tak jak możemy tutaj zobaczyć, są różnego rodzaju właśnie kampanie i każda z tych kampanii zazwyczaj posiada jeden inny produkt. W każdej kampanii był właśnie produkt, różne produkty. Tu już mi się rzuca właśnie na samym początku to, że było bardzo dużo zainicjowań przejścia do kasy, natomiast tylko 15 zakupów w witrynie, więc już tutaj bym patrzył i coś bym zmienił jednak stronę albo coś, ponieważ tutaj albo możliwe, że coś było nie tak z przejściem do kasy, no jest bardzo dużo tego, natomiast tylko generowało to 15 zakupów. Natomiast chciałbym przeanalizować jedną dosyć fajnie działającą wtedy na tamten moment kampanię. Była to kampania takiej poduszki, która miała tam coś pomagać w, nie wiem, siedzeniu, taka terapeutyczna poduszka była. Miałem tutaj dwie różne reklamy, czyli były dwie reklamy. Jedna to była właśnie, czy możliwe, że to były te same reklamy, tylko zmieniony obrazek ten pokazujący się jako pierwszy. Natomiast jeżeli chodzi o tą kampanię, no to tak jak widzę, była ona tutaj głównie cztery, jakieś trzy głównie zainteresowania najlepiej właśnie schodziły. Na nie zostało wydane około 50, 59 dolarów, 100 dolarów. Natomiast to była kampania CBO, czyli to była kampania, której budżet był ustawiany na samym początku i później po prostu te Po kolei te zestawy reklam po trochu zużywały z tego budżetu 50 dolarów. Na starcie było tu chyba 6 różnych zainteresowań, czyli powiedzmy, że te pierwsze 6 zainteresowań. No, tak jak tutaj możemy zobaczyć, są różnego rodzaju zainteresowania, rdzeń kręgowy i tak dalej. Natomiast to były 6 początkowych. Później z czasem, jak zobaczyłem, że te kampanie właśnie tutaj przynoszą zakupy, no to stwierdziłem, że będę testował różnego rodzaju nowe zainteresowania, które są podobne do tych zainteresowań, które przynoszą mi zakupy. I tak też je właśnie testowałem. Natomiast już wiem, jaki tu błąd jest popełniony. Znaczy błąd, nie błąd, bo tak jak możecie zobaczyć, tutaj jest 2 dolary na przykład tylko ta kampania zużyła. 2, 2, 10, a te na przykład po 50, 60, 90. Tu już było coś, jakby nie ustawiłem takiego minimalnego budżetu, jaka kampania mogłaby wydać, więc już tutaj widzę pierwszy błąd, który w tym okresie popełniłem. Natomiast przejdźmy do takiej małej analizy tego, jak mniej więcej po prostu analizować te reklamy. Więc przede wszystkim na starcie musimy dać temu przedmiotowi przynajmniej ten, na początku jeden dzień powiedzmy. Jeżeli w tym pierwszym dniu ten współczynnik kliknięć lub w pierwszych 3 dniach współczynnik kliknięć będzie mniejszy niż 1%, no to musimy taką kampanię wyłączyć, ze względu na to zestaw reklam taki wyłączyć tutaj, chyba że wszystkie zestawy reklam będą poniżej tych 1% click-through rate, no to znaczy, że cała kampania tak naprawdę jest do wyłączenia. Click-through rate, czyli współczynnik kliknięcia. Jeżeli on jest niski, to znaczy, że na przykład nasza miniaturka, którą ustawiliśmy, czyli to zdjęcie, które jako pierwsze widzi osoba, bądź reklama, nie, no to jest ta miniaturka ogólnie, czyli ta miniaturka nie jest po prostu przyciągająca, nie przyciąga uwagi, w wyniku czego po prostu ludzie nie klikają, czy też film, coś jest nie tak z filmem, więc to powoduje, że właśnie jest bardzo mały współczynnik kliknięć linku, więc głównie chodzi też tutaj o reklamę, jeżeli ona nie przyciąga wzroku, jeżeli po prostu nie jest ciekawa, no to i nie ma tutaj 1%, to znaczy, że właśnie trzeba ją zmienić, coś innego pokombinować. Więc tutaj musi być przynajmniej ten 1%. Jeżeli chodzi o koszt wyświetleń z CPM, tu powinno być poniżej 25 dolarów, ze względu na to, że overall wyszło tam poniżej 25. Te kampanie, które faktycznie się sprzedawały, one miały poniżej 25. Ta ma no troszkę powyżej, ale to nieważne. Natomiast jeżeli ten koszt wyświetleń CPM jest wyższy, to nie dość, że widać, że on nie przynosi tutaj rezultatów w postaci zakupów, ale również właśnie będzie nam dużo pieniędzy zżerał, więc no jakby takie kampanie również powinniśmy wyłączyć.
Oczywiście musimy też pamiętać o CPC, czyli cost per click, czyli koszty za kliknięcie, czyli za jedno kliknięcie tutaj akurat płaciliśmy 52 centy, 68 centów, 60 centów, więc to jest jak najbardziej fajna liczba. Jeżeli ten CPM jest duży, no to wiadomo, również musimy taką kampanię wyłączyć, a nie przynosi ona na przykład nam zysków, bo jeżeli ten koszt kliknięcia jest duży, a tak naprawdę ci ludzie nic nie kupują, no to no nie warto, żeby ta kampania po prostu gdzieś tam zabierała nam te pieniądze. I w tym momencie mamy również wyświetlenia zawartości, na przykład jest tutaj 105 wyświetleń zawartości i tutaj jest fajnie tak mieć 10%, czyli że jeżeli jest 105 wyświetleń zawartości, no to przynajmniej żeby było te 10 dodań do koszyka, czyli jeżeli jest 100 przejść, czyli wyświetleń zawartości przejścia na naszą witrynę, 100 przejść na naszą witrynę, to przynajmniej żeby 10%, czyli w tym wypadku 10 osób dodało do koszyka i tutaj nam się to właśnie fajnie zgadzało. Jeżeli chodzi o finalizację zakupu, to było 11 osób. No i tutaj w momencie, i tutaj zakupów było 6, więc tutaj również chcemy mieć przynajmniej połowę, czyli jeżeli przejść do kasy jest 10, to chcemy przynajmniej mieć 5 zakupów, czyli w tym wypadku zainicjowanie przejścia do kasy było 11, 6 jest jak najbardziej w porządku. Jeżeli chodzi o właśnie zwrot wydatków na reklamę, to tutaj chyba nie byłem na plusie, jeżeli chodzi, mimo to, że tutaj jest tych 11 zakupów, to ten zestaw reklam był właśnie bardziej na plusie. Jest zwrot z kosztów na reklamę 4,89, 2,68, tu też był lekki zwrot i tak samo tutaj, natomiast tu chyba nie byłem na plusie z tego co pamiętam, tak samo jak tutaj. W tamtym okresie powinienem wyłączyć te dwie kampanie, ale jakby trzymałem emocjonalnie się tego, że jeżeli tutaj są zakupy, to mimo że nie jestem na plusie, to gdzieś tam to z czasem wypali. No tak się nie dzieje. Jeżeli na tym etapie jest po prostu, jesteśmy, gdzie są faktycznie te zakupy, to nam bardzo dużo pieniędzy zjada, ponieważ tu $90, to powinniśmy taką kampanię wyłączyć, żeby ona nam po prostu nie zjadała dalej tych po prostu tego budżetu. No i teraz warto zrozumieć właśnie, jak działa to, jak osoby kupujące przechodzą do nas na stronę. Na początku widzą reklamę, więc musimy właśnie analizować ten współczynnik kliknięć linku, czy ta reklama jest dobra, czy ona przyciąga, czy nie. I tutaj mamy te kliknięcia linku, to nie są bardzo, no więc jeżeli chodzi o kliknięcia linku, to tutaj, żeby to było 10%, czyli jak tu jest 100, to tu żeby było te 10. W każdym razie, więc później ta osoba klika ten link, jeżeli ona klika ten link, no to wiadomo, że jej się to spodobało. I teraz następnym jej krokiem jest dodanie do karty, więc w tym momencie chodzi o dodanie do koszyka. Jeżeli osoby nie dodają do koszyka, to znaczy, że musimy poprawić nasz opis. Jeżeli tego 10% tu nie ma, albo przynajmniej przybliżone do 10%, no to musimy poprawić naszą na przykład naszą stronę główną, czy tam, gdzie wysyłamy te osoby po kliknięciu linku, czyli może być to opis jakiś słaby, może być to właśnie ta strona produktowa jakaś słaba, więc jeżeli tutaj nie ma tych dodań do koszyka takie 10%, no to powinniśmy właśnie zająć się poprawą naszej strony. Następnym krokiem jest zainicjowanie finalizacji zakupu. Jeżeli tutaj również, no, więc następna osoba jak doda do karty, no do koszyka, to później musi przejść do finalizacji zakupu. Tu również fajnie by było, jakby te liczby były podobne, czasem będzie mniej, czasem będzie więcej, tak jak w tym wypadku. Tutaj jeszcze to jest też dosyć w miarę ok, znaczy tu jest ok, ponieważ tu osoby od razu przechodziły do finalizacji zakupu. Natomiast gdyby było odwrotnie, 11 dodań do koszyka, a 6 finalizacji zakupu, to jeszcze jest ok, to jest takie 50%, to jak najbardziej jest ok. Natomiast właśnie następnym krokiem jest ta finalizacja zakupu i jeżeli tutaj nie ma przynajmniej połowy później z tego zakupu, z tej finalizacji, to oznacza, że musimy albo coś, albo może płatności nie są, nie przyjmuje płatności, albo że musimy dodać jakieś logo na przykład, ponieważ osoby, które przechodzą do finalizacji zakupu, później jakby tracą w momencie, kiedy wpisują te dane, no to mogą, nie wiem, być niepewni, ponieważ nie widzą tam naszego loga czy czegoś, może po prostu za długo ten proces trwać, to też trzeba jakoś po prostu ulepszyć, albo co jest właśnie czasami, że dużo osób po prostu nie sprawdzi nawet jak otworzy sklep, czy te płatności przechodzą. Czasem właśnie płatności nie przechodzą z jakichś tam powodów, ale tak samo jak na przykład, jeżeli na przykład mamy podpiętego tylko PayPala, a sprzedajemy na przykład w Polsce, no to to może być właśnie taki, możemy wnioskować, że osoba po prostu nie wie, jak kupić kartą na przykład, ponieważ jest tylko podpięty PayPal, ona myśli, że musi się tam zarejestrować, więc też warto opisać kroki, jak to zrobić, żeby zapłacić kartą w naszym checkoutie, tak żeby ta osoba wiedziała dokładnie, jak to zrobić, więc takie te statystyki nam pokazują właśnie, co krok po kroku można poprawić i co trzeba zmienić, ponieważ widać, że na którymś z tych etapów osoba przystanęła, więc są cztery etapy. Początkowo widzi ona reklamę i klika w link. Jeżeli nie klika, no to wiadomo, musimy coś z tym zrobić. Następnie osoba może dodać do koszyka. Jeżeli nie dodają do koszyka osoby, a jest dużo wejść, no to wiadomo, trzeba poprawić stronę bądź opis produktu. Później jest finalizacja zakupu i jeżeli tutaj jest jakiś problem, no to również trzeba go poprawić. Są to takie właśnie cztery kroki do tego, żeby przeanalizować to i zmienić to, co tam nie gra, tak żeby te osoby dokonywały tych zakupów na naszej stronie. Jeszcze przejdziemy na chwilę do zestawu reklam i tutaj było w każdym zestawie reklam, były dwie reklamy, później chyba była trzecia, w każdym razie z czasem wybrałem tą, która najlepiej się sprzedawała, była to chyba właśnie ta trójeczka. W każdym razie tu były chyba dwie te same reklamy, natomiast było zmienione, testowałem po prostu, która bardziej przyciąga obrazek, który jak zobaczą osoby na Facebooku, to który je bardziej przyciągnie. Można przetestować na przykład pierwsze 5 sekund reklamy, czyli zrobić jedną reklamę z 5 sekundami innymi i drugą też również z innymi, po prostu inne 5 sekund, a później dalej może być nawet ta sama reklama, ze względu na to, żeby zobaczyć po prostu, która jest bardziej klikalna, po której się bardziej klika, więc to również tutaj w tych statystykach będziemy mieli. Więc tak właśnie wygląda moje pierwsze konto reklamowe, na którym reklamowałem swoje produkty. Tak jak mówię, 3225 dolarów zostało wydane. No, myślę, że ogólnie dużo się nauczyłem na tym koncie i popełniłem bardzo dużo błędów, ale właśnie bardzo się dużo nauczyłem. Cały czas mnie tutaj ciekawi to, jak ja bym wiedział to, co wiem teraz, jakie tutaj byłyby zakupy z tego, bo coś tu było ewidentnie nie tak, że przynajmniej te 30 zakupów to powinno być, czyli o 15 więcej. Tak samo tutaj dwa zakupy na 28 zainicjowanych przejść do kasy, 15 na 1, 11 na 3, 24 na 4, no jak najbardziej tu wszystko dało się polepszyć i dało się zwiększyć sprzedaż. Niestety, może i stety, ponieważ i tak później się tego nauczyłem, więc tak to właśnie wyglądało, jeżeli chodzi o moje pierwsze konto reklamowe. Jeżeli film Ci się podobał i jeżeli chcesz dowiedzieć się więcej na temat dropshippingu, to zapraszam Cię do subskrypcji, ze względu na to, że będę wrzucał tego typu content coraz częściej. W sumie wrzucam często, ale będzie jeszcze częściej, jeżeli chodzi o dropshipping i inne sposoby na zarabianie w internecie. Także zapraszam do subskrypcji, zostawiajcie jakiś like, jeżeli film Wam się podobał i widzimy się następnym razem.